No i dzień dobry. I jestem gałganem, ale za to tak, za to mamy postać Lucjana Lucjusza Malfoya. Czy my tutaj możemy sobie się... Aha, czyli to trzeba jednak, dobra. Dobra, to za chwilę. Czy Lucjusz Malfoy... Nie? Nie może. Uuu, to bardzo źle. Dobra, musimy wrócić do dziurowego kotła w takim razie. Kupić chłopca ze Slytherinu. A myślałem jednak, że Lucjusz Malfoy jako były członek Slytherinu, no, dostanie się tutaj w rączki. A tu widzę, że nie. No dobra. Slytherin Prefect, welcome everybody, nie? Ajajajajajaj, no trochę ząg, że tak powiem. Zaraz, Severus Snape był. Mamy postać Severusa Snape'a, ale gałganiarstwo, chociaż nie wiadomo czy... No nie no, jednak jest nauczycielem, no to prędzej by Snape'a wpuścili niż kogokolwiek innego. No ale tak czy siak potrzebujemy jeszcze postaci Wiktora Kruma. No dobra, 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 wracamy do Hogwartu. Wracamy do Hogwartu. Boż 5 odcinków z rzędu nagrać dzisiaj i ja nie mogę. Ta gra mi się nie nudzi, 68%. Człowiek to już by chciał od razu wszystko ładnie, pięknie, nie? Tak nie można, dobra. Widzę, że znowu zabawa z panem Ronaldem Weasleyem by była. Bibliotekę mamy ogarniętą w zeszłym odcinku. Została nam tylko góra Hogwartu, czyli salony i... Została nam góra Hogwartu, czyli salony i pokój wspólny. Salony i Dumbledore, gabinet dyrektora. Czyli tak, potrzebujemy kogoś ze Slytherinu. To na pewno. No właśnie, kogoś ze Slytherinu, halo. Gdzie tu są jacyś ślizgoni, przepraszam bardzo, byli tu. Jest, dobra, jest, jest, jest. Okej. Ron. Tam na pewno będzie potrzebna czarna magia. Więc bez dwóch zdań Lucjusz Malfoy i Krum.
I oczywiście Wiktor Krum. Dobra. Możemy iść. Wesoły, przylizany chłopiec. No dobra. Skoro działamy mężnie, prężnie i w ogóle, to wygląda na to, że cały Hogwart mamy ogarnięty. Oprócz pokoju wspólnego Slytherinu i dobra, Krum. Chodź, bo to zadanko dla ciebie. Okej. Czyli tu u góry będzie postać. Okej, dobra. I co to nam postać teraz, tak? Dobra, postać. Aha, Rity Skeeter. No dobra. Dobra, prefekt Slytherinu na pewno musi znać hasło do pokoju wspólnego. Więc tym bardziej. No i teraz pytanie, czy my zdobędziemy jakikolwiek czerwony klocek? Bo jak nie, no to trochę przypał. Bo szczerze mówiąc nie będę wiedział, gdzie jest kolejny czerwony klocek. No ale pewnie za chwilę się czegoś dowiemy. O! O! I już wiemy, gdzie się znajduje postać. Kogo? Chłopca ze Slytherinu. Okej. Skoro chłopiec ze Slytherinu, czyli tu mamy czerwony klocek. Dobrze wiedzieć. Czyli czerwony klocek jest w tym. W sypialni. Co ty nam tu dajesz? Jeszcze nic. Żadnej muzyczki. A nie, mamy tutaj coś. O, oczywiście halloweenowe brzmienie. O, to te lampki też nam są potrzebne w takim razie. 2 na 5. Tu widziałem jeszcze jedną. 3 na 5. Tu przy wejściu nic. To pewnie to nam da złote klocki.
Dobra, 4 na... No, odejdź. No, mordo! 4 na 5. I na górze piąty. Super. Mamy postać jakiejś dziewczyny. Okej. Nie możemy więcej tego zdobyć. Okej, dobra. Czyli złoty klocek też tam na dole pewnie będzie. No to dobra, no to działamy. No tak jak myślałem, dobra. Uczeń uratowany. Będzie za chwilę. Tutaj lotki widzę, czyli kwestia... A, <laughs> haha. To musi być łóżko drakona w takim razie. No to dobra. No, raz, dwa, trzy. I co, i nic? Żadnych klocków, nic? Na pewno? Ty, ale Draco, to ja, twój ziomek z tego. Kurde, oni nawet własną wannę mają tutaj. <laughs> Ja nie mogę. Trochę tak pedalsko tutaj Slytherin. <laughs> Ci się kąpią, kurne. Potężne chłopy. No dobrze. Skoro mamy trochę czasu ogarniętego, tutaj już mnożnik razy 4 nam się ujawnił. Pójdziemy do tego gabinetu Dumbledora i pójdziemy na te błonia zobaczyć. A na błoniach Hogwartu na pewno coś mamy. No dobra. Czyli wygląda na to, że wszystkie postaci w Hogwarcie zostały odnalezione, tak? No to wygląda. No mówię, no ewentualnie na te błonia zostały, tak? I tam przeszukanie jakichś tam czarnomagicznych wynalazków. Więc zaraz zobaczymy co i jak. Dokładnie. Co? Tu jeszcze coś mamy?
A, okej, w tym sensie. No dobra, no postać Percy'ego Weasleya. Okej, czyli ominęliśmy jednak jedną postać, ale no w gabinecie Dumbledora też mamy jeszcze jedną postać, więc. Nie no, szybka magia to teraz nam tak pomaga. No dobra, czyli no wiemy, jaka tu postać będzie. Żadna nowość to jest, że to jest postać Dracona. Fu! Dumbledora. Profesor Dumbledore. No i tak naprawdę, moi mili państwo, możemy zaczynać przechodzenie fabuły. Ale to w kolejnym odcinku, bo dokładnie nie wiemy jeszcze, czy czegoś nie mamy. Więc idziemy zobaczyć na Błonia, bo tam jest duży teren. I tam trzeba wręcz zobaczyć, czy czegoś nie mamy. No dalej w Hogwarcie już nic nie mam. Wszystkie czerwone klocki mamy. Złote klocki w Hogwarcie też już zostały zebrane. 132 na 200, no to jest całkiem sporo, a weźmy pod uwagę, że mamy po 6 misji z każdego rocznika, 6 razy 4, 24. 24, więc naprawdę no jest i sporo Truwizardów jeszcze nie mamy zdobytych, a tam trzeba za Truwizarda, za herby i za, no za coś tam jeszcze, nie? Więc tak naprawdę 3 złote klocki, 3 razy 3 razy 24, no nie zawsze, no to 3 razy 24 to jest 48, 72 złote klocki. No to jest naprawdę, naprawdę sporo, ale tutaj mamy 32, czyli jeszcze nam zostało 68 złotych klocków, czyli tak naprawdę za misję nam zostało tych klocków plus uczniów do uratowania, no to obstawiam, że już też właśnie w tych misjach, o, widzę, że jednak coś się przed nami faktycznie ukryło. A gdzie? Za chwilę się dowiemy. A patrzcie, fajerwerki jeszcze. Faktycznie o fajerwerkach nie pomyślałem. To po to nam te dynie były.
Dobra, zobaczymy, czy jeszcze na boisku do Quidditcha czegoś nie będzie. Dobra, i czyją postać tutaj mamy? Mamy postać Wiktora Kruma. Dalej, dalej. Kolejne postaci. Kolejna postać to Cedric Diggory i Ginny Weasley. No okej. U Hagrida na podwórku też raczej już nic nie będzie. Chociaż zobaczmy. A postaci ile nam zostało? A nie, możemy teraz... Ło! Postaci nam zostało 60. No to też mniej więcej jak na misję przypadają po 3. O, tu klocek nie został zdobyty. Bardzo nieładnie. Dobra. Okej, tutaj ładnie, pięknie wszystko zostało zdobyte. Weźmy jeszcze, zobaczmy jezioro i boisko do Quidditcha. Jak nie, no to faktycznie już cały Hogwart mamy obcykany na każdej płaszczyźnie. Więc możemy w kolejnym... Tak, wszystko już mamy. Więc możemy w kolejnym odcinku zająć się misjami. Już tak na 100%. Ale chodźmy jeszcze na te boisko do Quidditcha. Tam zobaczyć, czy czegoś nie przeoczyliśmy. A mogło tam być jakieś goblińskie coś. Nie. Ale weźmy, zobaczmy ten zmieniacz czasu. Czy tu w tym czasie coś nie przeoczyliśmy? Też nie. Moi mili państwo, cały Hogwart został zrobiony. No to wracamy do dziurawego kotła, kupujemy ostatni czerwony klocek, żebyśmy mieli już wszyściutko. I możemy w kolejnym odcinku zaczynać misję, a tym samym ogarniać można zacząć bank Gringotta. Ale bank Gringotta, no to po misjach, żeby się nam nie nudziło. No dobrze. No i tyle. Dziękuję wam bardzo serdecznie, trzymajcie się ciepło, do następnego odcineczka. Na razie. Hej, hej.